Szanowni dyrektorzy, gdy prowadzę webinary dla dyrektorów, to bardzo często słyszę, czy widzę w komentarzach na czacie stwierdzenia dyrektorów, że my jesteśmy przekonani, nam się to bardzo podoba, ale proszę przekonać naszych nauczycieli. Gdy zaś prowadzę webinary dla nauczycieli, to dokładnie słyszę to samo od nauczycieli. My jesteśmy za, ale proszę przekonać naszego dyrektora. Zatem pojawia się sytuacja, w której obydwie strony chcą, tylko tak naprawdę nie spotkały się może i o tym w sobie spokojnie nie porozmawiały. Zatem postanowiliśmy jako Instytut Krytycznego Myślenia trochę w tym pomóc. Koniec roku szkolnego, już po zakończeniu, to idealny moment, żeby spotkać się razem i tak Państwo to robicie. I to jest dobry moment, żeby porozmawiać o przyszłości szkoły. dwudziestego piątego czerwca przygotowaliśmy specjalny, to takie pierwsze wydarzenie, którego jeszcze nigdy w takiej formule nie robiliśmy, nazwaliśmy to interaktywny webinar. Dlaczego interaktywny? Bo oprócz prezentacji, którą przygotuję dla Państwa, przygotujemy, przygotowaliśmy karty pracy do Waszej wspólnej dyskusji. Wyobrażamy sobie to jako Wasze spotkanie dyrekcji i Rady Pedagogicznej, gdzie najpierw oglądacie nasz webinar, a później otrzymujecie od nas zestaw pytań, zadań do wykonania pewnych aktywności, które tak naprawdę są zaproszeniem do Waszej dyskusji wewnątrz Waszej szkoły o przyszłości Waszej właśnie szkoły. Czy chociażby rozwój kompetencji jest kierunkiem, który chcielibyście rozwijać. Porozmawiajcie o tym. Bardzo, bardzo mało jest takich możliwości, żeby porozmawiać, a najlepiej jeszcze porozmawiać przy zastosowaniu rutyn myślowych. Otrzymacie od nas pełny zestaw, pełny pakiet, nie tylko webinar, ale właśnie karty pracy do wydrukowania z instrukcjami, jak to zrobić. Gwarantujemy, że dla Was będzie to bardzo ciekawe, bardzo inspirujące spotkanie, gdzie na pewno będziecie mogli w stanie się usłyszeć, porozmawiać ze sobą, omówić wszystkie argumenty za i przeciw. Serdecznie zapraszam do tego wydarzenia. dwudziestego piątego czerwiec o godzinie dziesiątej trzydzieści. Do zobaczenia.